Gdzie jest moja żona? Tutaj. Pokaż się.
Hello.
Gdzie jedziesz? Powiedz dzieciom swoim.
Odebrać przyczepę.
Oj, oj, oj. Tak jest. Odbieramy przyczepę
Jedziemy. Dzisiaj w piątek trzynastego czerwca obie- odbieramy przyczepę.
trzynastego. Opowiedz.
Będzie szczęśliwy ten dzień. Jak zawsze trzynastka jest akurat liczbą szczęśliwą, tym bardziej w piątek.
Wyjątkowy dzień. Piątek trzynastego.
Także dzisiaj będziemy szczęśliwymi posiadaczami przyczepy.
Tak jest. Dzisiaj będziemy oblewać. Dzisiaj będziemy pić. Dzisiaj będziemy oblewać odebranie przyczepy. Będzie szampan. Co tam jeszcze do tego szampana?
No krewetki, nie?
Krewetki i truskawki z bitą śmietaną właśnie, bo tego zawsze brakuje, tych truskawek z bitą śmietaną.
I truskawki z bitą śmietaną. A sezon na truskawki jest, więc co trzeba robić? Korzystać.
O, nawet są w sprzedaży.
No.
Mogliśmy kupić chłopakom e, truskawki na odbiór przyczepy. Także dojeżdżamy i zaraz sobie nagramy naszą piękną przyczepę.